Ale Ewela, powiem Ci, że ten pokój to normalnie wymiata. Jest przecudowny. No, mi też się podoba. I te ściany szklane. No, w ogóle to jest piękny cały. Taki trochę estetyczny, co? No tak, ale stwierdziłam, że w sumie to takie kolory lubię. Takie stonowane. No, na pewno nie jest stonowany ten komputer i w ogóle, ale trudno. Pewnie, że trudno. Rób pokój, jaki uważasz. I co, dziewczynki, podoba wam się pokój? Tak, jest świetny. No to bardzo się cieszę. A jak tam u ciebie, Marysia? Urządziłaś już nam ogródek? No tak trochę, idę zobaczyć. Ewelina jest przeszczęśliwa. Mówiła, że pokój jest po prostu cudowny, jak z jej marzeń. Ja też uważam, że jest bardzo ładny. Marysiu, taki malutki ogródek, to już tam był balkon i mieliśmy większy. No wiem o tym, trochę przepłaciliśmy za to ogródek. Ale trudno, dalej jest bardzo ładny. Ten hamak będzie idealny na lato. To akurat prawda. A kiedy będziemy kupować dodatki do waszego domu? No myślę, że gdzieś dopiero w przyszłym tygodniu, bo na razie to mamy bardzo dużo pracy. Ojej, trochę długo, aż chciałam mieć dodatki do pokoju. Ach. Wszyscy tacy szczęśliwi jesteście. Nic dziwnego. Nowy dom, nowa rodzina to powód do radości, że wyszłam. A co tam, Marysia ci załatwiła numer do tej rodziny? Nie, jeszcze nie. To nie jest wcale takie proste, jak nam się wszystkim wydaje. Ale mam nadzieję, że w końcu będę się mogła wytłumaczyć jej. Nie martw się, jak oni coś obiecają, to zawsze dotrzymują słowa. A teraz to chodź i pomóż mi rozpakować wszystkie kartony. Jeszcze trochę ich sporo. Łe, no ale szkoda, że niedługo walentynki, a my nie mamy nawet żadnych kolegów. Bo już nie mówię o chłopaku, bo to za wcześnie, ale my nawet kolegów nie mamy. No tak, w naszej szkole jest bardzo dużo chłopców, ale żaden nie jest fajny. Oni są obleśni, fu. Trochę szkoda, bo niedługo walentynki. Mogliśmy by razem pójść z jakimś do parku, no ale żadnych fajnych. Wielka szkoda. Bardzo bym chciała mieć chociaż kolegę. Już nie chcę mieć chłopaka, ale tylko kolegę. No, nawet tego nie mogę mieć. Maja, przecież my walentynki możemy spędzić razem, niby jak. Nie wiem, pójdziemy sobie na jakąś kolację albo do jakiegoś kina. O, na przykład na kolację do McDonalda, ale romantyczny. No wiem, ale to może być taki dzień Minecraftowy. Pójdziemy na film Minecraft, ostatnio wyszedł, i potem na zestaw Minecraft. Minecraft walentynki, a czemu nie? Minecraft jest fajny. No nie wiem sama.
Ale dobra, pójdziemy. Będzie fajnie, bo słyszałam, że ten film jest bardzo fajny. Lepiej, żebyśmy razem poszły na fajny minecraftowy dzień, niż żebyśmy były smutne, że nie możemy się spotkać. No to będzie fajne walentynki. Walentynki to piątek, to i tak będziemy w szkole. No tak, ale po szkole możemy przecież iść. Nie no, ale dom to masz normalnie super pokój odjazdowy i ten komputer. No i ta szafa mega fajna. No, pojedziemy po nowe ubrania do galerii. Mam nadzieję, że będziesz bardzo grzeczna i docenisz nasze starania podczas mieszkania tu z nami. Tak, będę bardzo grzeczna, zmienię się. To się bardzo cieszę. Wow, jaka zmiana. A kiedy idziesz do nowej szkoły? Pojutrze i strasznie się tego boję. Nie martw się, nie ma czym, naprawdę. Poczekaj. Zaraz mi powiesz, co byś chciała z ubrań. Niedługo ja do ciebie dołączę i będziemy razem chodzić do szkoły. Mam nadzieję, że nie do tej samej klasy. Czemu? Niby. Przecież żartuję, głuptaś. Mam nadzieję, że będziemy chodzić do tej samej klasy i będziemy takie siski foreverki. Będziemy chodzić do tej samej klasy, to będziemy super duo. Oj, tak, jestem za. To na pewno będzie superowy dzień. I mama już przyszłam, a co ty taka zadowolona? Właśnie dzwonił do mnie tata i zarezerwował dla nas miejsca w bardzo drogiej restauracji. No walentynki to bardzo fajnie. Tak, i chcieliśmy by, żebyś została na ten czas z Michałkiem. Co znowu? O nie, nie ma nawet mowy. Mama, już ostatnio jak byłaś na zakupach, to z nim zostałam. No i poradziłaś sobie przecież świetnie, fantastycznie. Chyba zostaniesz z nim, prawda? A ja razem z tatą spędzimy romantyczny wieczór. No przecież to są walentynki, święto zakochanych. Chciałabym je poświętować. No tak, ale już sobie zaplanowałam ten dzień. Niby jak. Razem z Sonią lubimy sobie wtedy minecraftowy dzień. Najpierw idziemy do kina na film Minecraft, a potem na zestaw do McDonalda Minecraft. No nie, kochanie, no ja i tata chcemy wyjść, a ty musisz się zaopiekować bratem. Jak ci coś nie pasuje, to sobie wynajmij opiekunkę, bo ja na pewno z nim nie zostanę. O nie, nie, żeby dziecko zostawiała z dzieckiem. Nie, nie, nie. Nie zostanę z nim, po temacie. Myślałam, że się zgodzisz, ale dobrze, wynajmę opiekunkę.
No i bardzo dobrze, bo ja się nie umiem małymi dziećmi zajmować. Ja z nim las tak o sporadycznie zostałam. Ja więcej razy nie będę się z nim opiekować. Przynajmniej opiekunka zarobi pieniądze, ja pójdę i wszyscy będą zadowoleni. Ach, gdybyś została, to bym ci nawet mogła trochę dać pieniędzy. O nie, nie, ja nie opiekunka. Ja go nie lubię, wolę nie mieć tej kasy niż się nim opiekować. No i widzisz, malutku, co on opowiada za głupoty? Nie lubi cię. Przecież ty jesteś taki malutku i jak cię nie lubić? Cóż, no chyba będę ci musiała wynająć faktycznie opiekunkę. Walentynki są super, szczególnie jak ma się je z kimś spędzać. Tak czułam, że coś przyszykuję na te walentynki. Nie spodziewałam się, że aż taka droga restauracja. Będzie cudowny czas, a ty będziesz bardzo grzeczny, prawda? A i U. Kabelek! Ej, ja już nie chcę w to grać. Czemu? No po prostu nie chcę. Ach, no dobra. Celina, mam dla ciebie świetną wiadomość. Jaką, proszę pani? Zgłosiła się po ciebie kolejna rodzina. O nie, nie. Już mówiłam, że ja się w żadne rodzinki nie bawię. Celina, może teraz będzie lepiej, spróbuj. Właśnie, posłuchaj koleżanki, będzie na pewno lepiej. Ta rodzina chce mieć tylko jedną córeczkę, właśnie ciebie. Tak jak chciałaś i jest bardzo bogata. Naprawdę bogata? Tak, bardzo. Ta rodzina brzmi jak z moich marzeń, tamta tak nie brzmiała. Jestem zdecydowana, że chcę tam iść. Ale ty masz fajnie. No ekstra. Dobrze, Celinka, no to ty jutro pojedziesz na noc próbną.